Powiem Ci krótko swoją historię osobistą, prywatną, nie po to, żeby opowiadać tej osobie, ale po to, żebyś Ty mogła, mógł się w niej odnaleźć i skorzystać dużo szybciej, nie popełniać tych błędów albo popełniać tak czy inaczej, ale wiedzieć, jakich rezultatów oczekujesz i czego tutaj poszukujemy. Ja, jeżeli się znamy dłużej, to może już o tym wiesz, jeżeli nie, to szybko mówię. Ja kocham wideo, kocham scenę, kocham występowanie przed kamerą. Wynika to i z mojego naturalnego charakteru, jak i z mojego wykształcenia i doświadczenia. Ja jestem aktorką, jestem reżyserką teatralną dzieci, młodzieży, dorosłych, amatorów i profesjonalnych aktorów również. Występowałam, uczyłam ludzi występować, uczyłam aktorstwa, uczyłam, jak to wszystko przeprowadzić. Robiłam też bardzo dużo produkcji wideo i to wideo jest ze mną od w zasadzie 15 lat. Wideo, występowanie, scena. I w momencie, kiedy weszły rolki, pomyślałam sobie, a fajnie, to jest nowy format i będziemy się na nim świetnie bawić. Ale z drugiej strony, jak uznałam, że mam robić wideo, to okazało się, że oczekuję od siebie dużo i wideo można zrobić pięknie. Umiem opowiadać historię, umiem używać wideo story, wideo obrazu, visual contentu do tego, żeby opowiadać historię, budować atmosferę. Okej, wiem, jak to zrobić technicznie, praktycznie, ale zajmuje mi to dużo czasu. Okazuje się, że żeby robić rolkę taką na takim poziomie, jakbym oczekiwała od samej siebie, to muszę poświęcić cały dzień na zrobienie tej rolki, albo ewentualnie pół dnia na zrobienie tej rolki, a gdzie cały biznes, gdzie prowadzenie tego biznesu, tworzenie marki, cała komunikacja wokół tego, gdzie bycie mamą trójki dzieci, gdzie bycie partnerką, gdzie bycie przyjaciółką, hobby, spanie. <laughs> Nie ma szans. I realnie myślałam o tym, żeby dać sobie spokój z tymi rolkami, ale nie, jednak czułam, że coś tam jest takiego, co warto byłoby pociągnąć. I użyłam innego punktu widzenia. Usiadłam, zweryfikowałam różnego rodzaju swoje założenia i stwierdziłam, że tak nie może być. Na pewno mogę znaleźć inny sposób. I podeszłam do tego w taki sposób, jaki radzę również Tobie. Co jest dla mnie ważne, co jest dla mnie kluczowe, a co mogę odpuścić. Zastanowiłam się, czego chcę na tym Instagramie dokonać, po co ma być to moje konto, w jakiej komunikacji ja tutaj chcę być. Oczywiście cała kwestia tej artystycznej otoczki i takiego mojego wyczulenia na to, co będzie się sprawdzało, a co nie, co przyciąga uwagę, gdzie ja się w tym czuję dobrze i co sprawia mi przyjemność, plus wytyczne Instagrama, algorytmy, zachowania w sieci. To jest też coś, co ja badam, sprawdzam, na co jestem wyczulona i rzeczywiście lubię. Lubię czytać trendy, lubię czytać o zachowaniach konsumentów do odbiorców w sieci, więc też było mi łatwiej. Ale w tym wszystkim, w tych wytycznych cały czas szukałam, co chcę zostawić, a co mogę odpuścić.